Na tym filmiku pokażę, w jaki sposób możemy sobie ustawić ustawienia zaawansowane w naszych termostatach, w naszym termostacie lub termostatach. Jeżeli na przykład mamy przykładowo dziesięć termostatów, tak jak tutaj widzimy na, na ekranie, to są termostaty T pięćset, występują w kolorze czarnym i w kolorze białym, jeżeli by ktoś nie wiedział. I chodzi o to, że możemy sobie te termostaty pogrupować. Jeżeli widzicie teraz mój, mój panel w aplikacji, oczywiście mam tylko jeden termostat podpięty teraz, więc, więc jest tylko jeden, ale można również go zgrupować. Wchodzimy, wchodzimy tutaj w ten taki długopisik, robimy utwórz grupę. To jest i utwórzamy grupę w postaci takim, że jeżeli chcemy utworzyć grupę, to nam pokazuje, jakie mamy te termostaty. Akurat jest tylko biuro, jeżeli byłoby więcej, to tutaj device to be edit jeszcze byłaby większa lista. Robimy sobie zapisz. Nazywamy sobie tą grupę na przykład yy, dom, na przykład dół. Tak, czyli wszystkie termostaty w domu na dole będą tak samo działały i tworzy, utworzyła nam się, utworzyła nam się grupa, tak? Co jest ważne. I teraz proszę zobaczyć na, na, na ekran. Jeżeli mamy teraz to nam podświetlenie, wyłączamy termostat, wszystko nam działa. To, co nam daje, to to, na przykład, że możemy sobie zrobić ustawienia zaawansowane do tych wszystkich termostatów, czyli klikając na grupę dom, dół, klikając na wyłączonym termostacie, co widzimy na ekranie settings, możemy sobie ustawić tutaj wszystkie zaawansowane funkcje, które są bardzo istotne. Czyli na przykład kalibracja, kalibracja temperatury na poziomie na przykład, no musimy sprawdzić, ale ogólnie na poziomie dwóch, minus dwóch. Ustawienie maksymalnej temperatury niech będzie trzydzieści pięć. Czujnik, yy, czujnik, yy, wybór czujnika myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby all, tak dla systemów podłogowych i sufitowych. Potem ważne jest, żeby uruchomić sobie histerezę. Myślę, że jeżeli mamy pod betonem, to jeden stopień, pod anhydrytem ewentualnie też i pół stopnia przy systemie bezpośrednim. Mamy pod betonem, więc mamy jeden stopień histerezę i ograniczenie temperatury podłogi, bardzo ważne, ustawiamy na poziomie trzydziestu, trzydziestu stopni. I w ten sposób, proszę zobaczyć też, wszystko co robimy pojawia się na ekranie. I w ten sposób ustawiamy całą grupę, czyli wszystkie te termostaty, które dodaliśmy sobie przed chwileczką do, do naszej grupy, tak? Wszystkie te termostaty zostały, zostały przeprogramowane w ten sam sposób. To jest bardzo ważne, bardzo proste, szybkie, nie trzeba biegać do termostatu. Teraz oczywiście możemy też w ten sam sposób całą grupę programować. Czyli możemy program tygodniowy ustawić i tak samo okresy, wszystkie te okresy możemy sobie ustawić, na przykład, że w tych godzinach, na przykład od tej godziny będzie temperatura na przykład dwadzieścia pięć stopni, I tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób możemy sobie zaprogramować i też będzie programowana cała grupa, nie tylko sam pojedynczy termostat. Możemy go włączyć. Ustawiamy temperaturę. Jak widzisz, wszystkie temperatury, jeżeli byśmy mieli zgrupowane, to wszystkie te, te, te termostaty w tej grupie by, były ustawione teraz na te dwadzieścia osiem i pół stopnia. I na przykład teraz wszystkie termostaty przestawilibyśmy w tryb programowalny lub wszystkie termostaty byśmy wyłączyli. Bardzo fajne, myślę, warto, warto wiedzieć o tym, warto sobie w ten sposób konfigurować. Dziękuję bardzo.